Witajcie kochani, jestem Mati i zapraszam serdecznie do oglądania mojego kanału. Ostatnio nie działo się na nim nic ciekawego, bo no, zbyt wiele nie wrzucałem. Ostatnio pięć miesięcy temu filmik, ale tak naprawdę te filmy, które miałem do tej pory, usunę, ponieważ chcę zacząć całkowicie od nowa. Wcześniej nie do końca wiedziałem, co chcę wrzucać, a teraz już wiem, bo od pewnego czasu piszę teksty piosenek i tworzę za pomocą programu ze sztuczną inteligencją teledyski i powiem szczerze, że no wyszły naprawdę mega. Na razie napisałem sześć i naprawdę wyszły wow. Wysłałem moim znajomym, spodobały im się i powiedziały, żebym spróbował wrzucić na YouTube'a. Że jak to lubię, to mi się podoba i chcę to robić, to że może to jest właśnie coś, co powinienem wrzucać na swój kanał. Przemyślałem sprawę i doszedłem do wniosku, że to jest dobry pomysł, bo od dłuższego czasu szukałem tego, co mógłbym wrzucać na mój kanał. I teraz doszedłem do wniosku, że to jest właśnie jedna z tych rzeczy, które chcę wrzucać na kanał, czyli filmiki z piosenkami stworzonymi przez sztuczną inteligencję, ale z moim tekstem. Później może to rozwinę i będę wrzucał też takie piosenki, ale może z moim głosem, zobaczymy. Może sam też będę śpiewał, niewykluczone. Przynajmniej spróbuję. Taki jest zamysł. <coughs> Więc mam nadzieję, że pomału jakoś to się uda i po prostu fajnie mi się to rozwinie i że odzew też będzie no fajny, no mam nadzieję, bo naprawdę zawsze chciałem robić coś takiego, takiego od serducha, takiego, co ma w sobie jakiś przekaz, gdzie mogę zawrzeć to, co na przykład myślę, czuję, co chcę powiedzieć, albo co chciałem powiedzieć, ale trzymałem to w sobie. A poprzez pisanie wierszy właśnie, bo to jest jedna z rzeczy, które też e, lubię robić, to właśnie pisanie tekstów i tworzenie muzyki okazało się dla mnie zbawienne i w sumie naprawdę bardzo mi się spodobało. A pozytywne jakby pozytywne opinie od moich znajomych, przyjaciółek utwierdziły mnie w tym, że to jest coś, co powinienem rozwijać, że to jest coś, w kierunku czego powinienem iść. Dlatego stwierdziłem, że zacznę po prostu wrzucać yy, No, klipy z moich piosenek na YouTube'a. Oczywiście przed wrzucaniem tych piosenek będę wrzucał takie krótkie filmy, shorty, a później dopiero całe piosenki. Z, z czasem też może będę robił live, zobaczymy. Może też będą się pojawiały jakieś filmy z gier, z telefonu właśnie, z laptopa. Zobaczymy. No na razie chcę tą jedną kwestię rozkręcić, czyli wrzucanie tych właśnie piosenek z moimi tekstami stworzoną, stworzone przez sztuczną inteligencję. A potem zobaczymy, jak to się rozwinie, czy pójdzie to w jakimś fajniejszym kierunku, jaki będzie odzew przede wszystkim i czy będzie się to podobało. Jeśli tak, no to będę starał się to rozwijać. Później też jakoś będę starał się tworzyć nie tylko poprzez sztuczną inteligencję, ale też tak jakoś własnymi siłami, nie tylko teksty, ale i może nauczę się tworzyć muzykę, yy, może nauczę się tworzyć podkłady i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie i jak to po prostu będzie wyglądało, bo mam nadzieję, że, no, że to mi się uda, tak? Zawsze szukałem czegoś, w czym mógłbym tak naprawdę pokazywać to, jak jestem naprawdę, te swoje wnętrze, siebie. I chyba w końcu znalazłem. I chcę w to iść na całość, chcę po prostu to robić i wrzucać to, co stworzę na YouTube, żeby podzielić się ze światem i zobaczyć, jaki po prostu będzie odzew, tak? Bo nie ukrywam, że to jest dla mnie nowość. Ja nigdy nie pisałem muzyki, w sensie nigdy nie pisałem tekstów. Zawsze pisałem albo wiersze, albo historie. No i w tamtym roku raz zacząłem. Napisałem piosenkę dla pewnej dziewczyny, ale jej nie stworzyłem, no bo no nasze drogi się rozeszły, niestety, z jej winy oczywiście. Ale piosenka została i zrobiłem z niej pierwszą piosenkę. Miała być smutna, zrobiłem bardziej taką wesołą. Wyszła. Potem napisałem kilka innych, też wyszły. Nawet dwie typu rap, rap, hip-hop, takie połączenie i też uwierzcie mi, że wyszło miodzio. Więc mam nadzieję, że kolejne, które będę tworzył, też będą mega fajne i odzew pod tymi, które dodam i pod kolejnymi, które będę dodawał, będzie naprawdę fajny i że wam się będzie podobało. Też możecie dawać jakieś protipy, rady, o czym mógłbym pisać piosenki, w jakim jakby guście.
jakie style muzyczne miałbym łączyć yy, właśnie, żeby stworzyć daną piosenkę i tak dalej, i tak dalej. Bo też nie ukrywam, jestem ciekawy możliwości tego programu, który używam. I nie ukrywam, że trochę się tym bawię i no, możliwości jest sporo, więc każdy protip, każda rada będzie dla mnie naprawdę mm, fajnym takim uzupełnieniem i na pewno będę z nich korzystał i będę dawał znać, czy się udało, czy nie, jak to wyglądało. No i też będę właśnie dzielił się fragmentami takich piosenek. No bo wiadomo, będę starał się wszystko wrzucać, ale niektórych pewnie nie będę wrzucał, ale jakieś tam fragmenty zapewne wrzucę i będę wrzucał, więc myślę, że mm, takie rzeczy też, też będę wam pokazywać. Także no mam nadzieję, że pierwsza moja piosenka, którą wrzucę dzisiaj, jeszcze dzisiaj, po tym filmie informacyjnym, no spodoba się wam i no będzie fajny odzew, bo to jednak dla mnie jest nowość. Wcześniej nie tworzyłem, więc od razu proszę, żebyście byli wyrozumiali, to po pierwsze, a po drugie, no żebyście byli szczerzy i mówili, jak wam się podoba, co mógłbym zmienić, co dodać, też protypy, jeśli chodzi o tekst, o czym miałbym pisać, no i tak dalej, i tak dalej. Każda rada będzie rozpatrzona i na pewno każdą radę wezmę sobie do serduszka i, i, i po prostu będę, wiecie, starał się na bieżąco po prostu to wszystko rozwijać. Także mam nadzieję, że naprawdę ten filmik, który teraz nagrywam, <clears throat> taki informacyjny, będzie nowym początkiem <clears throat> mojego kanału, a kolejne filmy, na których właśnie będę wrzucał muzykę i też pewnie jakieś informacyjne, że po prostu będą miały naprawdę fajny odbiór. Także jeszcze raz dzięki za wysłuchanie tej mojej paplaninki, <laughs> która no chwilę trwa. No i co? No i zapraszam do odsłuchania pierwszej piosenki.
A kolejne jak będę wrzucać, no to oczywiście na bieżąco będę dawał znać. I mam nadzieję, że też odzew będzie naprawdę fajny i że po prostu będzie mi miło i będzie się robiło cieplutko na serduszku, kiedy będę czytał komentarze od was. Także ym, wam życzę miłego oglądania, a ja biorę się do wrzucania kolejnego filmu, no i oczywiście ogarniania piosenek. Także buziaki i do usłyszenia później.